Paweł, słuchaj, dzieci o szesnastej wracają z wycieczki. Fajnie by było, gdyby się z dworca odebrał. Wiesz, na pewno bardzo by się ucieszyły. Tak, zrobię dłuższą przerwę w pracy i je odbiorę. No to super. Dziękuję ci, kochanie. Jak je przywieziesz, możesz wrócić do pracy. Dzieci, jesteśmy!
Naprawdę?
Możecie powoli iść do rodziców, ale nie wszyscy naraz i spokojnie. Poza tym uważajcie na szyny.
Tak. Tato! W końcu jesteśmy!
Cześć, moje skarby! Cieszymy się na was już cały dzień. No chodźcie do mnie.
Mm, tato, tato!
No i co, fajnie było?
Tak, wycieczka była superowa. Musimy wam tyle opowiedzieć.
O, jak fajnie. No to chodźmy do domu.
Mhm, do domu. Mamo, jesteśmy!
Klara, Oliwia! Tak bardzo za wami tęskniliśmy.
Mhm, my za wami też, mamo.
Mam nadzieję, że było fajnie.
Tak było. Mamy tyle do poopowiadania.
Jestem już bardzo ciekawa.
Ania, za tobą też tęskniłyśmy. Tak. Za tobą oczywiście też, Kuba. No pewnie.
Dziewczynki, ja coś pysznego ugotowałam. Za chwilę możemy razem zjeść, a wy mi poopowiadacie o wycieczce.
Tak, mamusiu, chętnie. Szkoda, że tatuś musiał do pracy wrócić.
Tak, ale dobrze, że was odebrał. Ja w tym czasie miałam czas wam obiad ugotować.
No, też racja.
Poza tym za dwie godziny już będzie.
Mhm, okej. Mm, jak to pysznie wygląda, mamusiu. Mhm, tak.
<laughs> Cieszę się, ale no opowiadajcie, <laughs> jak było?
A więc ogólnie rzecz biorąc, to była fajna wycieczka. O tak, robiliśmy bardzo fajne rzeczy. Ech, ale niestety Nancy i Nela sprawiały problemy.
Ach, znowu te dwie? Mm, mogę sobie wyobrazić.
Ech, tak, pozwoliły sobie na dużo żartów. Hmm, zresztą chłopcy też. Tato, idziemy Flafika i Klejo nakarmić.
Tak, dobrze.
Najpierw Fluffy. Ja naleję mu wody. A ja napełnię miskę karmą. Dostanie mokrą. No, gotowe, zawołajmy go. Fluffy, chodź, jedzenie! No, chodź, chodź, Fluffy. Proszę, Fluffy, smacznego. A teraz Klejo dostanie coś do jedzenia.
Najlepiej
Zwabią tym opakowaniem.
Okej.
Klejo, chodź, jedzenie. Klejo, Klejo, no chodź. No i jesteś, dobrze. Proszę, Klejo, smacznego.
A teraz naszykuję Hanię i Kubę do spania. Powoli robią się zmęczeni. Ale najpierw muszę ich okąpać, bo dzisiaj zawsze się kąpią. Wanna jest już przygotowana i mogą wchodzić. Najpierw odrobinę mydełka w płynie. Nie za dużo, bo to niezdrowe dla skóry. I troszkę szamponu do umycia włosów. Za dużo włosów nie mają, dlatego rzeczywiście tylko trochę. No i gotowe. Za chwilę mogą wychodzić. Ach, tak w nawiasie to oni wodę kochają. <laughs> Bardzo lubią się kąpać. A teraz wyczyszczę im zęby. Wprawdzie nie mają ich dużo, ale powinny być dobrze umyte. Najpierw wyciągnę smoczki z buzi. Tu są ich małe szczoteczki. Nałożę pasty do mycia zębów. Mają specjalną pastę. A więc najpierw położę Kubę do spania. Jest już bardzo śpiący. On niemal by zasnął przy myciu zębów. Najpierw dostanie swój smoczek i położę go do łóżka. Mleko włożę do podgrzewacza do butelek. Gdyby w nocy się przebudził, będzie miał od razu ciepłe. Dobranoc, Kuba. Kuba już śpi, a Hania też zaraz idzie spać. Ale najpierw poczytam jej coś na dobranoc.
Mm, tak, mama.
Tak, Haniu, dokładnie, poczytam ci.
Bajka?
A więc żyła sobie mała, żółta kaczuszka, ale niestety była sama, bo zgubiła swoją mamusię.
I byli bardzo szczęśliwi, że się odnaleźli. Koniec. O, na szczęście już zasnęła. Dobranoc, Haniu. O, Fluffy chyba musi jeszcze na dwór. Tak, pójdę z nim na spacer. W porządku. No to chodź, Fluffy.
Tato, gdzie się wybierasz?
Fluffy musi wyjść. Idę z nim na spacer.
O, możemy z tobą?
Klara, Oliwia, ale powoli też musicie się do łóżka szykować.
Ale mamo, dzisiaj jest piątek. Jutro przecież nie ma szkoły. No a poza tym to pierwszy dzień dzisiaj po wycieczce w domu.
No tak, ale jest już późno.
Proszę.
No dobrze, ale od razu jak wrócicie, szykujecie się do spania.
Tak, dzięki, oczywiście.
No to bawcie się dobrze.
Tato, ja mam pomysł. Możemy nasze latarki zabrać?
Tak, pewnie. Ale jesteście pewne, że chcecie ze mną iść? Mianowicie na dworze jest już bardzo ciemno.
Ach, my się ciemności nie boimy. Poza tym Fluffy jest z nami. On nas obroni.
No dobrze, jak chcecie. Spotykamy się zaraz w przedpokoju.
Tak. Możemy iść.
No to chodźcie.
O, rzeczywiście jest bardzo ciemno. Tak. <laughs>
Ostrzegałem was. Jak chcecie się wrócić, no to bardzo proszę.
My wrócić nie. My przecież się nie boimy.
Tak, tak, my się przecież wcale nie boimy. Okej. Fluffy, co się dzieje?
O, tato, dlaczego Fluffy tak szczeka?
Nie przejmuj się, może jakieś zwierzę widział.
A, boję się. A, pomocy! Co to jest? O, <laughs> to tylko sowa.
O, gdybyście siebie widziały, ale żeście się bały.
<laughs> No dobrze, przyznam się, rzeczywiście się bałam. No, ja też. Fluffy, ale jeszcze raz tak nie rób. Przestraszyłeś nas.
No dobrze, wracajmy do domu.
<laughs> Po tym, co się stało, to chyba wolę też iść do domu. No, ja też. Na szczęście jesteśmy w domu. No, mhm.
Tak, tak, ale teraz szykujcie się do łóżka. Zrobiło się bardzo późno.
Tak, dobrze, tato.
Najpierw schowamy latarki i naszykujemy się do spania. Najpierw ubierzemy piżamkę. Sztuczka magiczna. Jak tylko podskoczymy, piżamę mamy ubrane. Trzy, dwa, jeden. Ta, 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 ta. Super sztuczka, prawda? Super, super. Oliwia, chodź teraz zęby myć. Okej. No i jesteśmy gotowe. Dokładnie tak. Zanim mama i tata przyjdą, pograjmy po kryjomu na tablecie. Okej. W co grasz, Klara? No, w tą śmieszną grę z gotowaniem. Mami, coś dobrego czy coś wstrętnego ugotować? Mm, coś wstrętnego. Okej, wezmę cebulę i rybę. <laughs> I przyrządzę. Wstrętnie przyrządzę. Najpierw podsmażę rybę, na trochę maśle i tak dalej. A teraz tak porządnie ją posolę. O tak. Bardzo dużo ostrego sosu. I trochę tego, nawet nie wiem sama co to jest. Mm, cytryna. Dużo keczupu. Do tego jeszcze tą cebulę podsmażę. Hmm, cebula i tak jest ostra, ale ja ją jeszcze bardziej ostrą zrobię. Hmm, tata, gotowe. Hmm, a może pokroić to jedzenie jeszcze na części? Tu, tak, tak, tak. Gotowe. Jeszcze tylko cebula. Dobrze. Życzę ci smacznego. Oliwia, a ty w co grasz? Ja robię super pyszną pizzę, spójrz. Mąka, sól, olej z oliwy, woda. Wszystko dobrze wymieszać. Teraz formę wybiorę. E, kwiatka. Rozwałkować ciasto. Następnie przyrządzę sos pomidorowy.
Na patelni wszystko podsmażę. Posolę. Dodam wody. Porządnie wymieszać. Jeszcze tylko dobrze rozprowadzić. Mmm, dużo sera. I inne składniki. Na mojej pizzy musi być koniecznie kukurydza. Poza tym hmm, trochę bazylii. Hmm, dałabym też salami, ale chyba nie ma. No dobra, trochę cebuli. I może pomidorka. Hmm, gotowa. A, tutaj jest salami. Hmm, niemal bym zapomniała. Tak, dużo salami. I jeszcze trochę mozzarelli. Wprawdzie już dużo sera dałam, ale obojętne. A teraz do piekarnika z tą pizzą. Hmm, pizza jest gotowa. O, ty też to słyszysz? Mama i tata nadchodzą. Szybko, chowamy tablety i do łóżka. O, już śpią?
Hmm, bardzo dziwne, a dlaczego tablety leżą na podłodze?
Ach, nie mam pojęcia.
Hmm, Oliwia też już śpi.
No cóż.
No to zgaśmy światło.
Dobranoc, Oliwia.
Dobranoc.
Pś, pś. Dobranoc, Klara.
Dobranoc.
Pś, pś.